Cześć, tu Karol SEOFLY. Jesteśmy dzisiaj na targach eHandlu z naszą ankietą odnośnie wiedzy na temat e-commerce. Co oznacza skrót R O A S?
Jest to zwrot środków na reklamę.
Return on Advertising Spend.
Zwrot z wydatków na reklamę.
Zwrot wydatków na reklamę.
Szukając smartfona, gdzie skierujesz pierwsze kroki, aby go znaleźć?
W sklepie stacjonarnym.
Szukałbym raczej na Allegro i szukałbym w wyszukiwarce Google'a.
No oczywiście, że na O L X-ie.
Zdecydowanie Allegro.
Czego dotyczy dyrektywa Omnibus?
Ceny produktu?
Dyrektywa Omnibus dotyczy oczywiście ceny produktu.
Ceny produktu.
To chyba ceny produktu.
Ile kosztuje założenie i przedłużenie wizytówki w Google?
O ile nic się nie zmieniło, to nadal jest darmowe.
sto złotych.
Za darmo.
Darmowa jest. Chyba.
E, jest darmowa?
Jest oczywiście darmowa.
Zebraliśmy wiele odpowiedzi w naszej ankiecie dotyczącej e-commerce. Oto jej wyniki. Pojawiło się wiele pytań. Wśród nich przeważały, jak spozycjonować wizytówkę w Google oraz jak sztuczna inteligencja może nam pomóc w promocji naszego biznesu. Odpowiedź na te oraz inne pytania znajdziecie w materiałach, które dla Was przygotujemy. Śledźcie nas w social mediach, aby być na bieżąco oraz poznać odpowiedzi.